Moja żona wydała pięćdziesiąt tysięcy złotych na wesele swojej siostry, a kiedy zobaczyłem rachunki, wykonałem jeden telefon. Ten, który zmienił wszystko na zawsze. Ale zacznijmy od początku, bo historia tej zemsty zasługuje na pełne opowiedzenie. Siedziałem w swoim gabinecie, sortując papiery po powrocie z miesięcznej delegacji służbowej. Anna wydawała się dziwnie nerwowa przez ostatnie dni, ale przypisałem to stresowi związanemu z organizacją wesela jej siostry Karoliny. Małżeństwa wymagają kompromisów. Tak sobie tłumaczyłem jej dziwne zachowanie, unikanie wzroku, te szybkie ruchy, jakby ciągle się spieszyła gdzieś, gdzie mnie nie było. Gdy wziąłem do ręki wyciąg z naszego wspólnego konta, serce zaczęło mi bić szybciej. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Najpierw myślałem, że to błąd banku. Cyfry nie mogły być prawdziwe. fifteen thousand for catering. dwanaście tysięcy za fotografa. osiem tysięcy za kwiaty. siedem tysięcy za orkiestrę. pięć tysięcy za dekoracje. Trzy tysiące za tortu. Lista ciągnęła się dalej. Każda pozycja jak kolejne uderzenie młotem w żołądek. pięćdziesiąt tysięcy złotych. Pół roku mojej pensji. Pieniądze, które odkładaliśmy na wymarzony dom, na dziecko, na przyszłość. Wszystko przepadło w jeden weekend, na wesele, na którym nawet nie byłem, bo akurat pracowałem za granicą, budując tę przyszłość dla nas. Ręce mi zadrgały, gdy przewracałem kolejne strony wyciągu. Każda transakcja była autoryzowana kartą Anny. Żadnej z nią nie konsultowałem. Żadnej nie zatwierdziłem. Po prostu wzięła i wydała nasze wspólne pieniądze. Jakby to były jej prywatne oszczędności na szminki i książki. Głos uwiązł mi w gardle. Przez chwilę nie mogłem oddychać. To uczucie, jakby ktoś wbił mi nóż w plecy, a potem przekręcił go powoli. Zaufanie, które budowałem przez osiem lat małżeństwa, runęło w ciągu kilku minut przeglądania rachunków. Usłyszałem jej kroki na schodach. Zwykle ten dźwięk napełniał mnie ciepłem. Anna wracała do domu, do mnie. Teraz każdy krok brzmiał jak zbliżający się egzekutor. Schowałem papiery do szuflady. Nie byłem gotowy na konfrontację. Nie sure, not, nie jeszcze. Potrzebowałem czasu, żeby to wszystko przemyśleć. Cześć, kochanie, powiedziała, wchodząc do gabinetu. Jej głos brzmiał normalnie, może tylko odrobinę za jasno. You. Jak ci mija wieczór? Spojrzałem na nią, na tę kobietę, którą kochałem, którą poślubiłem, z którą planowałem spędzić resztę życia. Wyglądała jak zwykle. Te same kasztanowe włosy, te same zielone oczy, ten sam uśmiech. Ale teraz, gdy wiedziałem, co zrobiła, każdy jej gest wydawał się fałszywy. W porządku, odparłem, starając się, żeby mój głos brzmiał naturalnie.
Porządkuję papiery? Zauważyłem, jak jej wzrok na sekundę spoczął na szufladzie, gdzie schowałem wyciąg. Czy wiedziała, że już wiem? Czy liczył na to, że nigdy się nie dowiem? Ten błysk niepokoju w jej oczach powiedział mi wszystko. Może zejdziemy na kolację? Kanan zaproponowała. Zrobiłam twoje ulubione kotlety schabowe. Kotlety schabowe. Moja ulubiona potrawa, którą zawsze gotowała, gdy chciała mnie przeprosić za coś. Za spóźnienie, za zapomnienie o czymś ważnym, za kłótnię. Teraz gotowała je, żeby przeprosić za ukradzione pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ironia była tak gorzka, że mało nie parsknąłem śmiechem. Dzięki, ale nie jestem głodny, powiedziałem. Tam, tam. Może później. Przez następne dni udawałem, że wszystko jest w porządku. Jadłem śniadania, które mi przygotowywała. Odpowiadałem na jej pytania o pracę. Słuchałem jej opowieści o tym, jak wspaniale udało się wesele Karoliny. Każde słowo było jak szpila wbijana pod paznokcie. Goście byli zachwyceni cateringiem, mówiła z entuzjazmem, popijając kawę. A fotograf zrobił takie piękne zdjęcia. Karolina jest taka szczęśliwa. Szczęśliwa. Za pieniądze, których nie była jej właścicielką. Za pieniądze, które miały być początkiem naszego nowego życia. W nocy leżałem obok niej, słuchając jej równego oddechu. Śpiła spokojnie, jakby nie miała nic na sumieniu. Ja gapiłem się w sufit, planując. Myślałem. Zastanawiałem się, co robić dalej. Pierwsze impulsy były brutalne. Chciałem ją obudzić, krzyczeć, domagać się wyjaśnień. Chciałem wyrzucić wszystkie jej rzeczy za drzwi. Chciałem powiedzieć Karolinie i całej jej rodzinie prawdę o tym, kto tak naprawdę zapłacił za to wspaniałe wesele. Ale z każdą kolejną bezsenną nocą plan stawał się bardziej wyrafinowany. Zemsta podawana na zimno smakuje lepiej. Czytałem kiedyś to powiedzenie, ale dopiero teraz zrozumiałem jego prawdziwe znaczenie. Anna zawsze była dumna ze swojego wizerunku odpowiedzialnej kobiety. W pracy, wśród przyjaciół, w rodzinie była tą, która wszystko ma pod kontrolą, która nigdy nie popełnia błędów finansowych. To była jej największa duma i będzie jej największą słabością. Przez tydzień gromadziłem dowody. Robiłem kopie wszystkich rachunków, wyciągów, dokumentów. Każda transakcja była starannie udokumentowana. Każda nieautoryzowana przeze mnie płatność została zapisana i skanowana. Budowałem teczkę dowodową jak doświadczony prokuratorzy. Jednocześnie w wolnych chwilach przeprowadzałem dyskretne rozmowy. Znajomy prawnik powiedział mi o moich prawach w związku z nieautoryzowanymi transakcjami. Kolega z banku wyjaśnił, jakie są procedury w przypadku zgłoszenia nadużyć finansowych. Kolejny znajomy pracujący w dziale kadr dużej korporacji opowiedział mi o polityce firmy względem pracowników, którzy mają problemy finansowe. Anna pracowała jako główna księgowa w prestiżowej firmie konsultingowej. Jej pozycja wymagała absolutnej uczciwości finansowej i pełnego zaufania pracodawcy. Każdy pracownik na takim stanowisku podpisywał klauzule dotyczące odpowiedzialności za wszelkie naruszenia standardów etycznych.
To był klucz do wszystkiego. Nie chodziło już tylko o pieniądze. Chodziło o zaufanie, które złamała. O lata budowania wspólnej przyszłości, którą zniszczyła jedną decyzją. O szacunek, który stracił przez jej kłamstwa. Dwunastego dnia po odkryciu prawdy, gdy Anna poszła do pracy, wykonałem ten telefon. Serce biło mi tak szybko, że słyszałem puls w uszach. Palce lekko drżały, gdy wybierałem numer. To był punkt bez powrotu. Gdy wypowiem te słowa, nie będzie już drogi wstecz. Dzień dobry, czy mogę rozmawiać z panem Kowalskim z działu kadr? Powiedziałem, gdy odebrano słuchawkę. Pięć minut czekania. Pięć minut, podczas których mogłem jeszcze zmienić zdanie. Mogłem odłożyć słuchawkę, pójść do Anny, porozmawiać, spróbować to jakoś rozwiązać. Mogłem wybrać drogę przebaczenia i wspólnego odbudowania zaufania. Ale nie zrobiłem tego. Słucham, Kowalski przy telefonie. Good morning. Nazywam się Andrzej Nowak. Jestem mężem pani Anny Nowak, państwa głównej księgowej. Dzwonię w sprawie bardzo poważnej sytuacji finansowej, która może mieć wpływ na jej pozycję w firmie. Cisza po drugiej stronie słuchawki. Potem słucham pana. I opowiedziałem mu wszystko. O pięćdziesięciu tysiącach złotych wydanych bez mojej wiedzy i zgody. O nieautoryzowanych transakcjach. O ukrywaniu prawdy przez prawie dwa tygodnie. O kłamstwach i manipulacjach. Nie kłamałem ani nie przesadzałem. Podałem tylko fakty, suchą listę liczb i dat. Ale w kontekście jej pozycji zawodowej te fakty brzmiały jak wyrok. Pan Kowalski słuchał w milczeniu. Czasami zadawał pytania doprecyzowujące. Zapisywał sobie szczegóły. W końcu powiedział: Panie Nowak, to bardzo poważne oskarżenia. Będziemy musieli to szczegółowo przeanalizować. Czy ma pan dowody na te transakcje? Oczywiście. Mogę przesłać kopię wszystkich dokumentów mailem jeszcze dziś. To byłoby bardzo pomocne. Zapewne będziemy potrzebować również pańskiej formalnej zeznania. Rozumie pan, że jeśli te informacje się potwierdzą, może to mieć poważne konsekwencje dla pozycji zawodowej pana żony? Poważne konsekwencje. To był eufemizm. W rzeczywistości oznaczało to koniec jej kariery w tej firmie. Prawdopodobnie natychmiastowe zwolnienie i ogromne trudności ze znalezieniem kolejnej pracy na podobnym stanowisku. Referencje z poprzedniej pracy byłyby katastrofalne. Rozumiem, odpowiedziałem, ale nie mogę udawać, że to się nie stało. Po rozłączeniu się siedziałem przez długi czas w fotelu, wpatrując się w telefon. Zrobiłem to. Przekroczyłem Rubikon. Teraz pozostało tylko czekać na konsekwencje. Anna wróciła z pracy około osiemnastej. Wyglądała na zmęczoną, ale nic nie wskazywało na to, żeby coś wiedziała. Pan Kowalski prawdopodobnie potrzebował czasu na sprawdzenie moich twierdzeń, zanim podejmie jakiekolwiek działania.
Jak minął dzień? Zapytała, całując mnie w policzek. Spokojnie, odparłem. I to była prawda. Po raz pierwszy od dwóch tygodni czułem spokój. Nie musiałem już udawać. Nie musiałem planować. Wykonałem swój ruch. Teraz pozostało tylko obserwować rozgrywkę. Następnego dnia Anna wyszła do pracy jak zwykle o siódmej rano. O dziesiątej zadzwonił jej telefon. Pierwszy raz, potem drugi, trzeci. Nie odbierała. Była pewnie na jakimś ważnym spotkaniu. O jedenastej wróciła do domu. Nie spodziewałem się jej tak wcześnie. Siedziałem w ogrodzie, pijąc kawę i czytając książkę, gdy usłyszałem trzaśnięcie drzwi samochodu. Gdy się odwróciłem, zobaczyłem ją idącą przez trawnik. Jej twarz była biała jak kreda. Zwolnili mnie, powiedziała bez wstępu. Nie udawałem zaskoczenia. To by było zbyt okrutne nawet jak na zemstę. Siostern, co się stało? Zapytałem, odkładając książkę. Ktoś, ktoś zadzwonił do mojego pracodawcy. Powiedział im o, o tych pieniądzach na wesele Karoliny. Jej głos drżał. Na ręce też. Przez chwilę myślałem, że zemdleję. Siadaj, powiedziałem, wskazując krzesło obok. Opowiedz mi wszystko, opowiedziała. O tym, jak pan Kowalski wezwał ją do siebie tuż po dziesiątej. O teczce z dokumentami na jego biurku, kopiami naszych rachunków, wyciągów bankowych, mojego pisemnego zeznania. O pytaniach, na które nie potrafiła odpowiedzieć. O procedurze dyscyplinarnej, która zostanie natychmiast wszczęta. O natychmiastowym zwolnieniu z powodu utraty zaufania. Nie rozumiem, kto mógł to zrobić, mówiła przez łzy. Kto mógł mieć dostęp do naszych dokumentów finansowych? Kto... Przerwała w połowie zdania. Nasze oczy się spotkały. I w jej spojrzeniu zobaczyłem moment, gdy wszystko do niej dotarło. Kysanową. To byłeś ty. Nie było to pytanie. To było stwierdzenie. Poznała prawdę po moim wyrazie twarzy. Próbowałem zachować neutralność, ale po dwóch tygodniach ukrywania emocji moje oblicze prawdopodobnie zdradzało więcej niż chciałem. Eee, tak, powiedziałem po prostu. Cisza, która zapadła między nami, była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Anna patrzyła na mnie jak na obcego człowieka. Ja patrzyłem na nią tak samo. Ankim, co Dlaczego? Wyszeptała w końcu. Dlaczego ukradłaś pięćdziesiąt tysięcy złotych? To nie była kradzież. To była moja siostra. Jej ślub. Nie mogłem pozwolić, żeby... Żeby co? Żeby wzięła kredyt jak normalna osoba? Żeby zorganizowała wesele proporcjonalne do swoich możliwości? Żeby nie wydawała pieniędzy, które nie są jej własnością? Mój głos stawał się coraz głośniejszy. Dwa tygodnie stłumionej złości w końcu znajdowały ujście. To były nasze pieniądze, Anno. Nasze oszczędności. Na nasz dom. Na nasze dzieci. Na naszą przyszłość. A ty wzięłaś je wszystkie i wydałaś na jeden dzień. Jeden cholerny dzień, na którym nawet mnie nie było.
<laughs> No, mogłam cię zapytać. Mogłaś, ale nie zrobiłaś tego. Wiesz dlaczego? Bo wiedziałaś, że powiem nie. Wiedziałaś, że nie zgodzę się na wydanie połowy naszych oszczędności na wesele, które nie ma z nami nic wspólnego. Anna płakała już otwarcie. Łzy spływały jej po twarzy, rozmazując makijaż. Wyglądała żałośnie, ale żałość nie wystarczała już, żeby załagodzić mój gniew. Ale dlaczego zniszczyłeś mi karierę? Dlaczego nie porozmawiałeś ze mną najpierw? Mogliśmy to jakoś rozwiązać. Jak? Kulman, Szyman, zapytałem. Jak możemy rozwiązać fakt, że ukradłaś pieniądze? Że okłamywałaś mnie przez dwa tygodnie? Że gdy pytałem, co słychać, opowiadałaś mi o tym wspaniałym weselu, wiedząc doskonale, kto za nie zapłacił? Kserenern, chciałam ci powiedzieć, Kenananamam. Kiedy? Kiedy miałaś mi powiedzieć? Po miesiącu? Po roku? Nigdy? Nie odpowiedziała, bo nie miała co odpowiedzieć. Obie wiedziałyśmy, że nigdy nie zamierzała mi powiedzieć prawdy. Liczyła na to, że jakoś się nie dowiem. A jeśli już się dowiem, to może będzie na tyle późno, żeby już nie miało znaczenia. Przez kolejne godziny siedzieliśmy w milczeniu. Anna płakała. Ja wpatrywałem się w ogród, zastanawiając się, co będzie dalej. Zemsta została wykonana, ale satysfakcja, której się spodziewałem, jakoś nie nadeszła. Zamiast triumfu czułem pustkę. Wieczorem Anna spróbowała jeszcze raz. Możemy to naprawić. Znajdę nową pracę. Spłacimy te pieniądze. Wszystko wróci do normy. Nie, odparłem. Inamenam i hin, nie możemy tego naprawić. Nie możemy cofnąć tego, co się stało. Nie możesz cofnąć faktu, że mi nie ufałaś na tyle, żeby porozmawiać ze mną o problemach twojej siostry. Nie możesz cofnąć faktu, że ukradłaś pieniądze. I nie mogę cofnąć faktu, że zniszczyłem ci karierę. Więc co teraz? To było dobre pytanie. Co teraz? Dostałem to, czego chciałem. Anna zapłaciła za swoje kłamstwa i kradzież. Ale co dalej? Czy możemy nadal żyć razem, wiedząc, co sobie nawzajem zrobiliśmy? Czy możemy odbudować zaufanie na gruzach zemsty? Spojrzałem na nią. Na tę kobietę, którą kochałem przez osiem lat, z którą planowałem spędzić resztę życia. Teraz wyglądała jak obca osoba. Ktoś, kto był zdolny do kłamstwa i kradzieży. Ktoś, kogo nie znałem tak dobrze, jak myślałem. Ale jednocześnie wiedziałem, że i ja stałem się dla niej obcy. Kimś, kto był zdolny do zimnej, wykalkulowanej zemsty. Kimś, kto potrafił zniszczyć karierę osoby, którą kocha, dla zasady. Eee, nie wiem, powiedziałem w końcu. Proszę, Curry, szczerze nie wiem. Następne dni były dziwne. Anna spędzała większość czasu, dzwoniąc do znajomych z branży, próbując znaleźć nową pracę. Ja wracałem do normalnej rutyny.
Praca, dom, codzienne obowiązki. Żyliśmy obok siebie jak dwoje obcych ludzi, którzy przypadkiem dzielą mieszkanie. Wieczorami siedziałem w ogrodzie, zastanawiając się nad tym, co zrobiłem. Czy miałem rację? Czy to była sprawiedliwość, czy zwykła zemsta? Czy różnica między tymi pojęciami w ogóle ma znaczenie? Anna stracił pracę, ale ja straciłem żonę. Może nieformalnie. Nadal mieszkaliśmy razem, nadal nosiliśmy obrączki, nadal udawaliśmy przed światem, że jesteśmy małżeństwem. Ale coś się zepsuło między nami na zawsze. Coś, czego już nigdy nie będziemy mogli naprawić. Tydzień później Anna znalazła pracę. O wiele gorszą od poprzedniej. Stanowisko księgowej w małej firmie rodzinnej, za połowę poprzedniej pensji. Ale to była praca. Szansa na powrót do normalności. Wzięli mnie, powiedziała tamtego wieczoru. Po raz pierwszy od dwóch tygodni w jej głosie była nutka nadziei. To dobrze, odparłem, i to była prawda. Nie chciałem jej kompletnej ruiny. Chciałem tylko, żeby zapłaciła za to, co zrobiła. Andrzej, powiedziała, siadając naprzeciw mnie. Musimy porozmawiać. Wiedziałem, co powie. Wiedziałem, że nastąpi ta rozmowa, ale nie byłem na nią gotowy. Nie możemy tak dalej żyć, kontynuowała. To nie jest życie, to jest... to jest jakieś piekło. Miała rację. Żyliśmy w zawieszeniu, w dziwnym stanie między małżeństwem a rozwodem, między miłością a nienawiścią, między przebaczeniem a zemstą. Sir, sir, co proponujesz? Sir na furnam, nie zapytałem. Fuliurnam, terapię małżeńską, albo, albo rozstanie. Ale nie możemy tak dalej. Przez długą chwilę milczałem. Terapia małżeńska. Brzmiało to jak rozwiązanie dla ludzi, którzy mają problemy z komunikacją, którzy się pokłócili o finanse domowe czy o wychowanie dzieci. Nie dla ludzi, którzy ukradli sobie nawzajem życie. Nakanon, a jeśli terapia nie pomoże? Entin, zapytałem. To się rozstaniemy jak cywilizowani ludzie. Bez wzajemnego niszczenia, bez zemsty, bez, bez tego wszystkiego, co sobie zrobiliśmy. Cywilizowani ludzie. Ironia była gorzka. Gdzie byli ci cywilizowani ludzie, gdy ona wydawała nasze pieniądze? Gdzie byli, gdy ja planowałem zemstę? Ale może miała rację. Może najwyższy czas zachować się jak dorośli, odpowiedzialni ludzie. Najzgoda mi, powiedziałem w końcu. No, spróbujmy terapii. Doktor Kowalczyk była starszą kobietą o spokojnym głosie i cierpliwych oczach. Pierwszy sesję spędziliśmy, opowiadając jej całą historię. Od wesela Karoliny, przez moje odkrycie, aż po telefon do pracodawcy Anny. Słuchała bez komentarza. Czasami zadawała pytania doprecyzowujące. Czasami notowała coś w notesie. W końcu powiedziała, to bardzo skomplikowana sytuacja. Oboje czujecie się zdradzeni i oboje czujecie się sprawiedliwi w swoich działaniach. Anna, ty byłaś przekonana, że pomagasz rodzinie w potrzebie. Andrzej, ty byłeś przekonany, że wymierzasz sprawiedliwość za kradzież i kłamstwo. Ale kto miał rację?
Zapytałam Anna. To nie jest pytanie o rację, odparła doktor Kowalczyk. To jest pytanie o to, czy jesteście w stanie wybaczyć sobie nawzajem i odbudować zaufanie. Wybaczyć. Łatwo się mówi. Jak można wybaczyć kradzież pięćdziesięciu tysięcy złotych? Jak można wybaczyć zniszczenie kariery zawodowej? Jak można wybaczyć lata kłamstw i manipulacji? Przez kolejne tygodnie chodziliśmy na terapię dwa razy w tygodniu. Rozmawialiśmy o naszych emocjach, o naszych potrzebach, o naszych oczekiwaniach. Powoli zaczynaliśmy rozumieć siebie nawzajem. Anna wyjaśniła mi, dlaczego nie powiedziała mi o problemach finansowych Karoliny. Jej siostra była w desperacji. Jej narzeczony zagroził zerwaniem zaręczyn, jeśli wesele nie będzie na odpowiednim poziomie. Rodzice Karoliny nie mogli pomóc. Ojciec właśnie stracił pracę. Anna czuła się odpowiedzialna za szczęście siostry. Ja wyjaśniłem jej, dlaczego wybrałem zemstę zamiast rozmowy. Czułem się zdradzony nie tylko finansowo, ale emocjonalnie. Fakt, że nie ufała mi na tyle, żeby powiedzieć prawdę, bolał bardziej niż stracone pieniądze. Chciałem, żeby poczuła ten sam ból, jaki ja czułem. Doktor Kowalczyk pomagała nam zrozumieć nasze motywacje, ale nie mogła zmienić faktów. Pieniądze zostały wydane. Kariera Anny została zniszczona. Zaufanie zostało złamane. Czy dało się to naprawić? Po trzech miesiącach terapii mieliśmy odpowiedź. Myślę, że zrobimy sobie przerwę, powiedziała Anna pewnego wieczoru. Potrzebuję czasu, żeby pomyśleć o wszystkim. Wiedziałem, że to koniec. Nie przerwa, ale koniec. Widziałem to w jej oczach, w sposobie, w jaki unikała mojego wzroku, w tym, jak trzymała się z dala ode mnie. Jak długa przerwa? Zapytałem, chociaż znałem odpowiedź. Kwan, one, nie wiem. Może, może na zawsze. Następnego dnia Anna spakowała swoje rzeczy i wyjechała do siostry. Tej samej siostry, której wesele zniszczyło nasze małżeństwo. Ironia była tak gorzka, że prawie smakowała. Dom bez niej wydawał się ogromny i pusty. Każdy pokój przypominał mi o tym, co straciliśmy. O życiu, które mogliśmy mieć, gdyby tamtego dnia Anna postanowiła ze mną porozmawiać, zamiast po prostu wydać pieniądze. Ale czy ja zachowałbym się inaczej? Gdybym był na jej miejscu, czy powiedziałbym prawdę, ryzykując odmowę i rozczarowanie siostry? Gdybym był w sytuacji, gdy ktoś, kogo kocham, potrzebuje pomocy, czy postawiłbym zasady ponad miłość? To były pytania, na które nigdy nie znajdę odpowiedzi. Mogłem tylko żyć z konsekwencjami swoich wyborów. Miesiąc później przyszły papiery rozwodowe. Anna nie żądała alimentów, nie walczyła o podział majątku. Chciała tylko, żeby to się skończyło szybko i cicho. Ja też. Podpisałem papiery bez wahania. To był koniec historii, która zaczęła się od rachunków za wesele, a skończyła na ruinach mojego małżeństwa. Teraz pół roku później siedzę w tym samym ogrodzie, gdzie tamtego dnia Anna powiedziała mi, że została zwolniona. Zastanawiam się nad tym, czy wykonanie tego telefonu było słuszne? Czy zemsta była warta ceny, jaką zapłaciliśmy oboje? Anna ma nową pracę. Nie wspaniałą, ale uczciwą. Ma też nowego partnera. Poznałem go przypadkiem w sklepie dwa tygodnie temu. Wydawał się miły. Mam nadzieję, że jest szczęśliwa.
Ja też próbuję odbudować życie. Nowa praca, nowe znajomości, nowa rutyna. Ale czasami wieczorami, gdy siedzę w ogrodzie z książką i kawą, myślę o tym, jak wszystko mogłoby potoczyć się inaczej. Gdybym tamtego dnia wybrał rozmowę zamiast zemsty, gdybym spróbował zrozumieć jej motywację zamiast skupiać się na mojej krzywdzie, gdybyśmy oboje zachowali się jak partnerzy, nie jak przeciwnicy. Ale historia nie zna trybu warunkowego. Są tylko wybory i ich konsekwencje. Ja wykonałem telefon, który zniszczył karierę mojej żony. Ona wydała pieniądze, które zniszczyły nasze małżeństwo. To są fakty, z którymi musimy żyć. Czy żałuję? To skomplikowane pytanie. Żałuję, że straciłem Annę. Żałuję, że nasze małżeństwo się rozpadło. Żałuję, że nie potrafiliśmy rozwiązać problemu jak dorośli ludzie. Ale nie żałuję, że jej nie pozwoliłem bezkarnie ukraść pięćdziesięciu tysięcy złotych. Nie żałuję, że pokazałem jej konsekwencje jej działań. Może to było okrutne, ale czasami okrucieństwo jest jedynym językiem, który niektórzy ludzie rozumieją. To jest moja historia zemsty. Historia o tym, jak jeden telefon zmienił dwa życia na zawsze. Historia o tym, że czasami sprawiedliwość i zemsta to nie to samo, ale czasami nie ma między nimi różnicy. Historia o tym, że niektóre zdrady są nie do wybaczenia, a niektóre zemsty nie do cofnięcia. Historia o tym, że możesz wygrać bitwę i przegrać wojnę. Historia o tym, że życie nie jest bajką, w której wszyscy żyli długo i szczęśliwie. To jest po prostu życie. Z jego wyborami, konsekwencjami i żalem za tym, co mogłoby być, ale nigdy nie będzie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.